Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Ratchet and Clank Rift Apart. E, udało nam się tutaj oczywiście rozwiązać zagadkę tutaj tej e, kieszeni wymiarowej. Patrzcie, ile tutaj skrzynek jest pochowanych, świetna sprawa. No to wychodzi na to, że mamy naprawić kuźnię. Spora mapa, więc yy, no nic, chyba po prostu lecimy przed siebie, co?
O, Racz, kicia!
Śmieciobocie, jak można ponownie uruchomić rubionową kuźnię?
No cóż, jest problem z zasilaniem, a bez zasilania jakiś paskudny wirus zainfekował system. Dopóki go nie usuniemy, nic nie zadziała.
Mam przyjaciółkę, która może nam z tym pomóc.
No dobra, no to gdzie teraz? Napraw kuźnię.
Działaj, usterko.
Poprzedni poziom z usterką nie należał do najłatwiejszych.
Działa! Zaraz! W tym wymiarze też są wirusy?
I to chyba całkiem sporo. Cóż to jest?
Ulepszenie strzał atomowy!
Strzał atomowy aktywny.
Mogą teraz latać? I co z tego? Długo nie polatają!
Niedobrze. Okej, no to idziemy powolutku dalej. Gdzie są kolejne? O, tutaj są małe.
Jak to było na szkoleniu? Kiedy usuniesz wirusa, możesz wchłonąć skradzioną przez niego moc i zasilić nią strzał atomowy.
Dobra, chyba tutaj będzie bezpieczniej. Patrzcie, my możemy sobie na to wchodzić. Nice. Dobra, udało się rozwalić tego. Musieliśmy otworzyć dwa, w sensie nacisnąć tutaj te dwa przyciski, żeby otworzyć jego tarczę.
Pora wyplenić te zarazki!
Kurczę, sporo ich tutaj. Nie da się ukryć. Nawet bardzo. Ale chyba całe szczęście one nie potrafią chodzić po ścianach tak jak my. Pięknie. Doskonale. Tutaj jeszcze to bym musiała otworzyć. Stańmy tutaj. O nie! Ale we mnie strzela. Przeokrutnie. Nice. A co z tym? Gdzie jest twój przewód? Tutaj. Okej. No to szykuj się na lanie.
Komputer zaczyna działać. A to znaczy, że wirusy nie kontrolują już zapory.
Dobra, tutaj się pozbądźmy tych małych. Jeszcze gdzieś jeden jest. Chyba z tamtej strony. Chodźmy zobaczyć.
Nie uciekniesz mi!
Dobra, on też ma zaporę. Tutaj jest jedna.
O, tak się boisz niewinnej usterki? I bardzo dobrze, bo mam dla ciebie...
Doskonale. O nie. Jak to się stało? Ej! Nie mogę tu wejść. Kurczę, najgorzej. Ej, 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 ej. Nie mogę też stąd wyjść. Ale masakra. Nie chcę stać w miejscu, bo obawiam się, że... Kurde, one są z każdej strony. Ale dramat. Wow.
Niedługo znowu się spotkamy, usterku. Jeśli tego w ogóle doczekasz.
Okej, chyba się udało.
Czy to wirus? Trzeba je powstrzymać, zanim znów ewoluują. Ale chwilę Jest bezpiecznie. Rubionowej kuźni nic już nie dolega. Ratchet, możesz działać!
No powiem wam, że ledwo, ledwo, naprawdę. Nie było łatwo.
Wiedziałem, że dasz radę. Dzięki!
Dobra robota, Raczu! Teraz możecie uruchomić kuźnię.
Jak to zrobić?
A, trzeba znaleźć źródło energii. Ostatnio, gdy je widziałem, zeszło już po schodach i wyszło przez drzwi. Ale wiedzcie, że jest tam ciut strasznie.
Że co? <laughs> No dobra. Zaraz tam pójdziemy. O kurczę. Faktycznie trochę tu mrocznie. Nie da się ukryć.
Całkiem sporo drzwi.
Ej. Jak ja tam wejdę, to nie mam wyjścia. Ale i tak muszę tu wejść. Kurde. No dobra.
To tutaj muszą generować energię dla kuźni, ale nic tu nie ma. Śmieciobot nas oszukał?
Nie wiem, ale jeśli źródło energii naprawdę zniknęło, to takie samo jest w drugim wymiarze.
Tym, w którym poszukuje nas cała stacja?
Może potem wymyślimy coś lepszego. Na razie poszukajmy Blizonu.
A co to takie te e, dzbaneczki, co porozwalałam? Dosyć ciekawe. A byłam ciekawa, czy tego też mogę zepsuć. Ale nie. Okej, no to lecimy zatem dalej. O, patrzcie, znowu się pojawił. A, one chyba po prostu tutaj y, oświetlają drogę. Dobra. Niech tak będzie zatem. Czy tam jest przejście, czy tam jest ściana? O, to jest pytanie. Ja powinnam iść tu.
Czy to...
Ojejku. No tam jest ten stwór.
A! Moja broń nic mu nie robi!
Okej.
Ratchet, tylko go rozwścieczasz!
Okej. <laughs>
Nie strzelaj, uciekaj!
Ratchet, tylko go rozwścieczasz!
Ej!
A, moja broń nic mu nie robi!
No to jak mam uciekać, skoro tu są te drzwi?
A, moja broń nic mu nie robi!
Ratchet, tylko go rozwścieczasz!
No zrozumiałam, ale...
Wiesz, z jakiegoś powodu coraz bardziej podoba...
Dobra, udało nam się przejść.
Co to za dźwięk?
Nie zatrzymuj się!
Trochę tu mrocznie. Nie da się ukryć.
Ratchet, nigdzie nie widzę blizonu. Może być jeszcze tylko za następnymi drzwiami pancernymi, ale są zamknięte.
A jeśli pójdziemy wzdłuż tych kabli na górze? Może uda nam się wyłączyć zamki.
Chyba masz rację.
Dobra, zobaczmy.
Tym razem.
Dobra, kable prowadzą tutaj. Więc chodźmy do panelu.
Błąd, wykryto zagrożenie biologiczne.
Ojoj.
No nie! Znowu ameboidy?
Najgorzej. Troszkę sobie tutaj
Co jest ze świat?
podlejmy.
A, tam jest!
To dość niepokojące.
Dobra, nie zostało nam zbyt dużo amunicji. Ale wskoczył nam awans, więc cała amunicja się odnowiła. Perfekcyjnie. Już mogło być lepiej.
O, ten komputer się włączył. Możemy rzucić okiem?
Myślę, że możemy, jak tylko zbiorę śrubki oczywiście. Zobaczmy.
Jest dziennik badań. Zobaczmy.
Wznawiam odtwarzanie dziennika.
Chodźcie, chodźcie tu! Patrzcie za Ratchet! Przed chwilą widziałem, jak się bawi! Patrzcie, widzicie? <laughs> Jak on tak pływa! Czy to powitanie? Zaraz, co wy robicie? Jego to boli! Przestańcie! Przestańcie w tej chwili! Przestańcie!
To był śmieciobot?
Mam wrażenie, że mówił o Wolcie. Zbieramy się stąd!
O kurde. Dobra, otwórz zamek dwa. To spadamy. Lepiej, żeby nas nie dorwał. Dobra, kurde, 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 szybko! Dobra.
Ha! Ten zamek jest na korbę! Chyba zapomnieli go unowocześnić.
Wow. Udało się. Dobra, kręcimy. O nie! Ej, co jest? Ty, weź, spadaj mi stąd. Proszę tam. Panie Grzybek. Panie Grzybek.
Nie ma tu żadnych zbiorników z galaretą, ale są szczeliny. Muszę trafić w dobry moment.
Nie strzelaj, uciekaj!
Dobra, ale nie mogę tego puścić. Dobra, czyli za pomocą szczelin muszę to zrobić.
Moja broń nic mu nie robi.
Nie strzelaj, uciekaj!
Dobra. Kręcimy.
Ratchet, tylko go rozwścieczasz!
Zamek zwolniony. Pancerne otwarte. Dobra, mam to gdzieś.
Na nas już czas.
Okej, gdzie teraz? Czyli, że tutaj mamy uciekać? Bo tak trochę nie jest pokazane.
Już prawie!
Chyba tędy, co?
Dobra, gdzie bym się ukrył, gdybym był blizonem?
Nie chcę nic mówić, ale ta bestia dalej mnie goni. Pewnie.
O-o. Wow, wow, wow!
Oj, oj.
Ratchet, jesteś cały?
Tak, na szczęście mój filtr tlenowy wciąż działa. Od lat go nie testowałem.
Uff.
Ojejku, no to powiem wam, że tutaj pojawia się coś nowego, ponieważ w poprzedniej części
Ratchet, myślałam o tym, co mówiłeś wcześniej o Lombaksach i o dobrym życiu. Ja też wiodłam na Sawali dobre życie. Spokojne, ciche, nawet radosne. Kiedy chciałeś połączyć ze mną siły, też miałam swoje obawy. Ale dobrze, że zaryzykowałam.
Dzięki, Kit. To dużo dla mnie znaczy. Ale nie wiem, czy...
Już w porządku. Pozwól, że teraz to ja będę wierzyć w ciebie.
w poprzedniej części mieliśmy taki motyw, że była możliwość zdobycia maski, która pozwalała nam wytrzymywać dłużej pod wodą.
Toksyczne kraby!
Dobra, zmieńmy sobie na oczywiście piłomiot. Okej. Czy tutaj jest jakaś mapa? Tak.
Widzę śluzę powietrzną!
To idziemy tędy. Dobra, tu jest przejście, ale ja tutaj widzę... O! A, dobra, to tylko pan Grzybek. Czy tam jest możliwość doskoczenia? Patrzcie, jest. Dobra. Cztery sztuki rarytanium. Było warto. Zdecydowanie. Dobra, lecimy. Tam jakieś takie wielkie ryby pływają, więc może lepiej chodźmy szybko tutaj do środka.
Okej.
O nie.
No nie.
Okej. Liczę, że tutaj go nie będzie. Pani Zurkon! Yeah! Najlepiej. Zobaczmy zatem.
Chcecie kupić jakiś sprzęt? Mam specjalną zniżkę na głębokości stu sążni.
Kurde, naprawdę brakuje mi niecały tysiąc?
Pani Zurkon? Co pani tu robi?
Skoro młody
Zwiększa się siła pola magnetycznego. Źródło energii musi być blisko.
Chyba chcę tutaj powalczyć, bo potrzebuję naprawdę niedużej ilości śrubek. O, a tutaj coś czuję, że sobie je nazbieram. E, dobra, pan Grzybek.
Elegancko. Naprawdę niedużo mi brakuje, żeby zdobyć te rękawice, więc chcę się tutaj rozejrzeć, by zdobyć te brakujące śrubki. Bardzo na to liczę. Ej, mam nadzieję, że mogę się tu cofnąć. Nie wierzę w to, naprawdę. I jaka lipa. Kurczę, no. Słabiutko. No cóż. A chciałam chociaż zużyć rarytanium. Ojojojoj. Dobra, wystrzelaliśmy się. W takim razie uderzenie pioruna. Doskonale. Oj. Dobra, chodźmy raz jeszcze tutaj. Tutaj jeszcze jeden. Chodź tutaj. Ej, co ich tutaj aż tyle jest?
Źródło energii to Volt?
Musimy, musimy go uwolnić. Zobacz, jak go urządzili. Nic dziwnego, że się wściekł.
Ojejku.
Przybywamy w pokoju, kolego. To syk szczęścia czy wściekłości?
Teraz się zastanawiam, czy mam z nim walczyć, czy mam przed nim uciekać.
Pomaga nam? O rety, co za ulga!
Okej.
Dobra, tutaj nam się skończyły naboje.
Volt, atakują nas! Jeśli w ogóle rozumiesz, co mówię.
No to elegancko. Wychodzi na to, że chyba wszystkie pokonane. Okej, uzupełnijmy sobie amunicję.
W końcu wytaczacie ciężkie działa, co? Ej, to całkiem sporo.
Ożeż kurde. Yy, no to teraz sobie tak, pan Grzybek. I teraz jeszcze pioruner. Kurde, kończą mi się tutaj po prostu naboje wszystkie. Kurde, jakie one są mocne. Przydałoby mi się coś ciekawego. Dobra, tutaj trzeba robić jakieś ciekawe akcje. Yy, I teraz sobie tak, jeszcze raz egzekutorem. Świetnie.
Hej, Volt, nie znasz czasem jakiegoś innego sposobu na zasilenie rubionowej kuźni?
Chcę, żebyśmy za nim poszli? Oddziały wyeliminowane.
Okej, no to podążaj za Voltem, chodźmy.
Blizon! Chce z nami iść.
Wszędzie lepiej niż tutaj. Może naprawdę pomoże nam uruchomić kuźnię.
Dobra, a coś tu jeszcze jest u góry. Ale nie, nie ma tu przejścia. Dobra, walimy.
Volt dalej jest z nami?
Chodź! Rubionowa kuźnia jest na górze.
No, liczę na to, że w tej odsłonie nas tutaj nie przeatakuje. I nie będzie nas gonił.
Ej no, Wolcik, to tylko ja, twój śmieciobot.
Tutaj jest ten niegrzeczny.
Wow!
Przywrócono maksymalną moc zasilania.
Wgrałam schemat.
I co? Jest? Wow! Tak! Udało się, Kit! Jesteś dobrą partnerką.
Za nowych przyjaciół!
Chyba pozostaje nam tylko wrócić na statek.
To żaden problem. Ta winda zawiezie was prosto na powierzchnię.
No dobrze, moi kochani, tym samym również będzie to koniec naszego dzisiejszego odcinka.
Dzięki. Wpadniemy. Eee,
Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i tym samym do zobaczenia już niedługo.
Śmieciuszka!
Cześć!
Muszę popracować nad kreatywnością.